Witam serdecznie, z tej strony Przelaskowski Łukasz i program Świat Twoimi Oczami. Dzisiejszym moim gościem będzie artystka z Belgii, pani Kamila Moc. Witam serdecznie, Kamilo.
Witam Cię, Łukasz. Dobry wieczór Państwu.
Obiecałem przedstawić Kamilę oczywiście w profesjonalny sposób, ale pomiędzy sobą będziemy rozmawiać na luzie, zwracając, jeżeli Państwo oczywiście tutaj wyrażą zgodę, mam nadzieję, i nie będzie to przeszkadzało, na luzie, a więc po imieniu. Jednocześnie zwrócę Państwu uwagę, że w przypadku, jeżeli ktoś zechce zadać pytania, skomentować, zapraszamy śmiało, czy to poprzez Facebooka, czy to poprzez kanał YouTube, czy to poprzez portal LinkedIn, na których to są nadawane na żywo programy Świat Twoimi Oczami. Jeżeli na którymś nie udałoby się, to odsyłam do dwóch pozostałych, gdzie oczywiście linki mają Państwo w postach na tychże stronach internetowych portali, także z pewnością szybko znajdą Państwo te linki. Jeżeli byłby problem, to oczywiście tuż zaraz na dole w pasku pojawiają się wszystkie strony internetowe, które też pomogą ukierunkować. A ja wracam już tutaj do mojego gościa, do Kamili. Kamilo, listopadowy wieczór, my spotykamy się w takiej aurze artystycznej oczywiście, aby zaprezentować Twoją twórczość, Twoją osobę dla publiczności nie tylko belgijskiej, nie tylko holenderskiej, ale międzynarodowej. W tej pięknej krasie Twojej twórczości, którą prezentujesz, no nie od dziś. Ale zacznijmy od początku. Może powiedz w skrócie, skąd pochodzisz z Polski?
Z Polski pochodzę z miejscowości Gliwice na Śląsku.
Mhm. Witam serdecznie naszego pierwszego gościa, Anię Aleksandrowicz. Cześć Kamila, cześć Łukasz. Witamy Cię, Aniu. Anno.
Witam Cię, Aniu.
<laughs> Cieszymy się, że jesteś z nami. Oczywiście zapraszamy też pozostałych uczestników do przywitania się z nami. Jeżeli możecie napisać, skąd jesteście, skąd pochodzicie, to będzie nam bardzo miło widzieć, z jakich części świata obserwujecie nas. A jeżeli w przyszłości będziecie chcieli powtórzyć tą obserwację, która będzie udostępniona, powtórka, albo odsłuchać, to przypominam, że również materiał będzie dostępny na portalach takich jak Spotify, iTunes, Apple Podcast czy Google Podcast w formie odsłuchowej. Kamilo, czy Twoja rodzina to również artyści? Jestem bardzo ciekaw.
Tak. W większości, no prawie wszyscy jesteśmy artystami. Pochodzę z rodziny muzyczno-plastycznej.
No niestety niewielu z nas pokazało swój talent na świat.
No niestety niewielu z nas pokazało swój talent na świat.
Szkoda, bardzo żałuję, ale kilku nas jest.
Szkoda, bardzo żałuję, ale kilku nas jest.
Między innymi ja.
Między innymi ja.
Mhm. Kiedy pierwszy raz miałaś styczność z malarstwem?
Może nie tylko z malarstwem, ale ogólnie z plastyką, dekoracją, tworzeniem czegoś.
Może nie tylko z malarstwem, ale ogólnie z plastyką, dekoracją, tworzeniem czegoś, to mam do czynienia od dziecka.
Mam do czynienia od dziecka. Moja mama to zapoczątkowała, malując nam jako dzieciom bajki na ścianach, na garażach.
Moja mama to zapoczątkowała, malując nam jako dzieciom bajki na ścianach, na garażach.
Później była szkoła, były konkursy.
Później była szkoła, były konkursy.
Mam siostrę bliźniaczkę, która też jest artystką.
Mam siostrę bliźniaczkę, która też jest artystką.
Może jeszcze nie pokazała tego światu, ale mam nadzieję, że kiedyś będzie taka możliwość.
Może jeszcze nie pokazała tego światu, ale mam nadzieję, że kiedyś będzie taka możliwość.
No i w szkole praktycznie
No i w szkole praktycznie
rysowałyśmy, no mówię, wygrywałyśmy te wszystkie konkursy i tak dalej.
rysowałyśmy, no mówię, wygrywałyśmy te wszystkie konkursy i tak dalej.
Także zawsze ta plastyka gdzieś uczestniczyła w naszym życiu.
Także zawsze ta plastyka gdzieś uczestniczyła w naszym życiu.
Później po szkole zaczęła się rodzina, znaczy nie to, że niestety, ogólnie była rodzina, były dzieci, już nie było czasu za bardzo na swoje jakieś pasje.
Później po szkole, no niestety, zaczęła się rodzina, znaczy nie to, że niestety ogólnie była rodzina, były dzieci, już nie było czasu za bardzo na swoje jakieś pasje.
No i bardzo późno praktycznie zaczęłam swoją taką przygodę z plastyką.
No i bardzo późno praktycznie zaczęłam swoją taką przygodę z plastyką.
Dopiero tutaj za granicą przyjechałam.
Dopiero tutaj za granicą, przyjechałam za granicę.
Mhm. Czy już wtedy, w dzieciństwie, wiedziałaś, że to jest kierunek, w jakim chcesz się rozwijać?
Nie, nie, nigdy nie myślałam, że będę się rozwijać pod kątem plastyki.
Nigdy nie myślałam, że będę się rozwijać pod kątem plastyki.
Mhm.
Dopiero po latach
Dopiero po latach wyszło, tak jak wyszło, że zaczęłam malarstwo.
wyszło, tak jak wyszło, że zaczęłam malarstwo.
Mhm. A jakie masz inne zainteresowania, pasje poza malarstwem?
Uwielbiam muzykę, uwielbiam urządzać ogród, dom, lubię kuchnię.
Uwielbiam muzykę, uwielbiam urządzać ogród, dom, lubię kuchnię.
No, lubię po prostu żyć.
No, lubię po prostu żyć.
To są takie, wszystko co piękne jest moją pasją.
To są takie, wszystko co piękne jest moją pasją.
Mhm. Kiedy rozpoczęła się Twoja podróż skierowana na wyjazd za granicę i gdzie to było?
Za granicę wyjechałam około 6 lat temu.
Za granicę wyjechałam około 6 lat temu.
Za zarobkiem, tak jak wszyscy.
Za zarobkiem, tak jak wszyscy.
Prawie 6 lat mieszkałam w Holandii. W tej chwili już od 3 tygodni mieszkam w Belgii.
Prawie 6 lat mieszkałam w Holandii. W tej chwili już od 3 tygodni mieszkam w Belgii.
Podjęłam tutaj pracę w Holandii, znaczy w sumie w Belgii, mieszkając w Holandii.
Podjęłam tutaj pracę w Holandii, znaczy w sumie w Belgii, mieszkając w Holandii, i próbowałam sobie uzupełnić jakoś czas po pracy.
I próbowałam sobie uzupełnić jakoś czas po pracy. I tak zaczęły się moja przygoda z malarstwem.
I tak zaczęły się moja przygoda z malarstwem.
Mhm. Tutaj przy okazji widzę kolejne pozdrowienia od pani Moniki. Pozdrawiamy serdecznie. Pani Monika Stasik.
Pozdrawiam Monikę.
Jakie różnice kulturowe, społeczne widzisz w swoich oczach artystycznych między Polakami a innymi narodami, nad którymi powinniśmy pracować lub wystrzegać się?
Uważam, że Holandia i Belgia jest bardziej tolerancyjna na wiele spraw. Przede wszystkim widzę tutaj też większy spokój, mniejszą gonitwę za wszystkim i tutaj każdy żyje swoim życiem. To jest ta różnica według mnie.
Mhm.
To, co zauważyłam.
Bo tutaj mamy Holandię i Belgię, prawda? Więc gdzie mieszkałaś i żyłaś, więc trzymasz się do tego pierwszego i do tego drugiego, tą samą trzymasz opinię, tak?
Tak, dokładnie.
Rozumiem, czy inaczej?
Tak. Tak, bo Holandia i Belgia uważam są bardzo podobne pod kątem.
Mhm. A czego tak uważasz, tak jak nie dopowiedziałaś, powinniśmy się nauczyć właściwie? Co powinniśmy się nauczyć od Holendrów, od Belgów jako Polacy? Co nam brakuje tak w twoim przekonaniu? Mamy mały zanik troszkę łączności, ale mam nadzieję, że za chwilkę uda się nam z powrotem połączyć.
No, coś zacięło, coś zacięło.
Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. To jest kwestia taka, że czasami zdarza się najlepszym. Ale na spokojnie, na spokojnie.
Tak, rozmawiamy dalej. No, uważam, że przede wszystkim takiej
Już jesteśmy z powrotem u Państwa, więc zapytałem się tutaj, czy jakieś różnice, jakbyś mogła podać takie, które warto byłoby, nad którymi może popracować ze strony polskiej, a z drugiej strony, które może troszkę warto byłoby, gdyby oni zechcieli zapożyczyć nawet może od nas.
tolerancji na wiele spraw. Tolerancji przede wszystkim.
Mhm. I masz na myśli tutaj tej, że brakuje Polakom.
Nie wiem, no nie chciałabym tutaj wymieniać, żeby, wiadomo, Polska jest moim krajem, żeby nikogo tam nie urazić, ale tu jest, mi się wydaje, troszeczkę więcej możliwości niż w Polsce.
Mhm. Okej. No dobrze, przejdźmy do kolejnych pytań, żebyśmy nie zatrzymali się w tej mentalności i próbie może podziałów niepotrzebnym.
Tak.
Skierujmy się na drogę teraz malarstwa, bo staraliśmy się zaprezentować Ciebie od tej strony takiej codziennej, jak żyjesz, skąd przyjechałaś, jak to wygląda Twoje spostrzeganie, aby też inni mogli odkryć i docenić Twoją tą stronę artystyczną, poznać, zobaczyć. Przy okazji też widzę pozdrowienia od mojego taty, słucham, oglądam i pozdrawiam. Pozdrawiam Cię serdecznie, tato.
Ja również pozdrawiam.
Pan Edward, jeżeli ktoś zapytałby się, kto to taki.
<laughs> Więc już wracam teraz do Państwa i do Ciebie oczywiście, Kamilo, żeby zaprezentować i podzielić się z wszystkimi wspaniałą stroną internetową, którą chcemy tutaj Państwu przedstawić. Tak ona wygląda. Może zaczniemy od tej głównej strony, żeby Państwo mogli zobaczyć, jak się prezentuje. Strona internetowa oczywiście wykonana nie przez kogo innego, jak przez naszą artystkę Kamilę.
Tak, dokładnie.
Tak, Kamila tutaj wykonała sama tą stronę i bardzo ładnie się prezentuje. No i na tej stronie oczywiście mamy różne tematy obrazów. I teraz mamy abstrakcję, mamy pejzaż, mamy malarstwo kobiety, portrety, malarstwo kwiaty, malarstwo zwierzęta, obrazy na ścianie, obrazy malowane kawą i religijne. Oczywiście do tego jeszcze przejdziemy, ale w tym wszystkim, co teraz wymieniłem, co urzeka Ciebie tak naprawdę w tym malarstwie? Gdybyś mogła troszkę tak jakby podsumować w kilku z prostych takich zdaniach, które będą też zachętą do innych, nawet tak, żeby sami spróbowali malować.
To znaczy ja bardzo lubię malować abstrakcje, przede wszystkim abstrakcje, ale to musi być coś takiego nietuzinkowego, niezwykłego. Bardzo mnie urzekają kolory, kolorystyka. No coś, co przyciąga naprawdę wzrok i uważam, że no, jednak najbardziej się czuję najlepiej w tej abstrakcji. W kobietach. Uwielbiam malować kobiety. Coś, co mówię, przyciąga. Na coś fajnie patrzy, w czym można zobaczyć wiele rzeczy.
W tej tematyce kobiecej zauważam tutaj dużo twarzy w tej tematyce abstrakcyjnej. Jest owszem temat kobiety i teraz co chciałabyś poprzez tą kobiecość jakby wypunktować, przekazać? Jest tutaj dużo kolorów, jest tutaj dużo energii, jest tutaj dużo życia, jest tutaj dużo przekazu w wyrazach tej osobowości, w tej duszy kobiecej, wyrażonej na różne formy. I jak ty widzisz to zaprezentowanie? Czy ta kobieta to jest taka kobieta XXI wieku, na przykład wyzwolona, która jest niezależna, czy taka kobieta, która z kolei na przykład jest może, uważasz, zagubiona w tym wszystkim, może w pędzie tego XXI wieku, w tym chaosie, który gdzieś wprowadza życie w bardzo przyspieszonym czasie, jakim przychodzi nam żyć i funkcjonować, bo rzeczy, jakie dzisiaj musimy wykonywać, wydaje się być, są podzielone na minuty, już nie na godziny, nie na dni. A więc czy to z kolei kobieta, która tak jak widzimy na twoich obrazach, chodzi w maskach, a więc Zakłada je tylko dlatego, żeby to, nie wiem, zrobić pozór, czy ewentualnie tylko dlatego, że się wstydzi, czy może dlatego, że walczy o to, żeby ją zdjąć, tą maskę i pokazać tą swoją naturę, osobowość, jaka jest naprawdę, czyli silna, dzielna, że pełna energii, wigoru, pasji, różnych takich rzeczy, które no, budują też taką grupę pomiędzy sobą kobiet, wspierając się nawzajem, tak jak dzisiaj mamy też chociażby kluby powstające. I jak ty widzisz to spostrzeganie przez tą abstrakcyjność, na przykład temat abstrakcji i tą kobiecość, tą, którą widzimy tutaj, tak staram się prezentować dla Państwa też w postaci tych obrazów.
Myślę, Łukasz, że chyba już wszystko powiedziałeś. <laughs> Nic dodać, nic ująć, więc to, co powiedziałeś, opisałeś te kobiety i w maskach, i wyzwolone, i zagubione.
Tak.
Tak naprawdę też tak to widzę i też bym tak to określiła, że no, kobieta może ma wiele twarzy, ale też by chciała pokazać się pod każdym kątem, jaka jest i że jest wyzwolona, że czasem płacze, że czasem jest smutna, czasem jej czegoś brakuje. Po prostu tak jak to wszystko opisałeś, bardzo ładnie zresztą, uważam, że chyba nie mam nic do dodania <laughs> więcej.
Troszkę za szybko czasami wysuwam swoje opisy i powinienem zostawić, przepraszam Państwa, dla moich gości, ale po prostu ja jak oddam się, zachłysnę takim czarem takiego artyzmu, to wyzwala we mnie taką chęć wypowiedzi. No, to już chyba tak jest przy mówcach, przy pisarzach, którzy właściwie przekładają swoje słowa na pismo, ale no, uznaję to jako wielką, wielką tutaj osobowość naszą Kamilę, mojego gościa, która naprawdę ma ten czar w prezentacji tych swoich obrazów i to jest na ten moment, co Państwo widzą, to jest tylko abstrakcja, a tego jest dużo, dużo więcej i będzie jeszcze więcej. Więc to jest jedno z tych pytań co do malarstwa, co urzeka Ciebie, ale jakie tematy i jacy malarze są Tobie bliscy, z których czerpiesz inspirację, motywację?
To znaczy mam jednego takiego malarza, który mnie fascynuje, jest to Van Gogh. Jego historia jest też tutaj. Jeszcze nie miałam przyjemności widzieć jego obrazy na żywo, które są w muzeum w Amsterdamie. Mam nadzieję, że moje marzenie, takie malutkie, niedługo się spełni. No i właśnie ten Van Gogh, ta jego twórczość, to wszystko mnie bardzo fascynuje. Chciałabym zapytać go kiedyś, jakbym miała możliwość go zapytać, czym się inspirował, jak zaczął. No po prostu. <laughs> Myślę, że ten Van Gogh to najbardziej właśnie mnie fascynuje z tych malarzy.
Dobrze, to w takim razie przejdźmy do kolejnego pytania. Tu już przechodzę do kolejnego pytania i to jest tak. Co można lub należy dostrzegać w Twoich dziełach? Z jednej strony można zauważyć, że coś już powiedziałem, Ty dopowiedziałaś, ale jest coś może, czego nie widać, a powinno być dostrzegane. Coś, co jest ukryte.
Myślę, że w moich dziełach należy dostrzegać coś dla siebie, co kojarzy się z czymś dla siebie, bo spotkałam się z ludźmi, którzy widzieli, przynajmniej opowiadali mi, że widzą w moich obrazach swoje dzieciństwo. Niektórzy widzą swoje pasje, niektórzy widzą swoje ukryte jakieś marzenia, więc fajnie, jeśli ktoś widzi to po swojemu, każdy widzi coś innego. Ja widzę co innego i dużo ludzi właśnie widzi, tak jak powiedziałam, swoje dzieciństwo. Miałam takie sytuacje, że właśnie ludzie mi opowiadali o tym. Także myślę, że najlepiej, aby każdy widział to inaczej, po swojemu.
A czy zdarza się czasami tak tobie, że kiedy spotykasz się podczas prezentacji twoich obrazów z osobami, które zatrzymują się, zaczynają oglądać i zaczynają je komentować i zgadzacie się w tym momencie w tym samym, co osoba komentuje, widzi i co ty chciałaś przekazać?
Nie. Nie. W większości ludzie, którzy widzą coś w moich obrazach innego niż ja, opowiadają mi takie historie, które bardzo mnie urzekają. Bardzo miło jest słuchać, że ktoś na przykład jest pejzaż, jest las i ktoś widzi tam swoje dzieciństwo, widzi drogę do domu, widzi te kolory, tą taką drogę nieskończoności, że coś tam dzieje się dalej i tak dalej. No, bardzo miło się to słucha, ale nie spotkałam się jeszcze z nikim, kto widzi to samo co ja, bo każdy, tak jak mówię, widzi całkiem coś innego w tych obrazach.
Mhm. Którą techniką lubisz malować, a jaką unikasz?
Próbowałam wielu technik, bo próbowałam i farbą olejną, akrylową, i węglem, i pastelami, kawą, tak jak tam nawet jest jeden folderik, folder z kawą. Ale najlepiej czuję się w akrylu. Uwielbiam malować farbami akrylowymi.
Teraz takie pytanie, jak to wygląda z formą finansową? No bo nie ukrywajmy, to jest też no, droga jest pasja, bo farby kosztują, kosztuje płótno i to wszystko, co trzeba przygotować do malowania, prawda, bo to czasami trzeba płótno przygotować, zaimpregnować, pokryć klejem. Jak ty radzisz sobie z tym wszystkim? Czy masz jakieś ukryte techniki na malowanie, którymi możesz się podzielić, polecić innym, aby było na przykład oszczędniej, wydajniej i lepiej?
No myślę, że nie. Uważam, że no, każdy obraz wymaga iluś tam farb, iluś tam pokryć, kolorów. Jeśli chce się namalować coś pięknego, no to ja nie patrzę na to, żeby było taniej, tylko po prostu tworzę. Tyle, ile potrzeba, wydaję na to farbek, <laughs> nakładów i kolorów, cieni. Nie, nie, nie. Akurat myślę, że jeśli ktoś chce coś namalować pięknego, to nie patrzy oszczędnie. <laughs> Tylko robi z tego, co ma. No kupuje i maluje.
I ja mam takie jeszcze pytanie od siebie, bo widzimy wszystkie obrazy tutaj, które pięknie się prezentują w różnych tematach, w różnych technikach, ale gdybyś na przykład mogła powiedzieć, te obrazy, które malujesz, to są widać nie tylko takie na ścianę, ale dosłownie na ścianie malowane.
Tak.
I to są obrazy też dla siebie, ale też na zamówienie dla innych.
Tak.
I teraz takie zamówienie, jeżeli ktoś, na przykład ja, chciałbym zamówić sobie taki obraz, to jaka jest procedura zamawiania, a później wykonania takiego obrazu? Na przykład, gdyby to miał być portret.
Portretów mało maluję, ponieważ dla mnie to jest ogromny stres. Jestem samoukiem, więc może nie znam takich technik. No jest to dla mnie bardzo duży stres, ale jeśli chodzi o obrazy na ścianie, to przede wszystkim kontakt. Z wszystkim się idzie dogadać, idzie porozmawiać, trzeba widzieć projekt. No i wtedy idzie to dalej jakoś. <laughs>
A czy osoba zazwyczaj tak na przykład tobie mówi, opisuje to, woli, żeby ktoś to na przykład napisał na kartce i wtedy na bazie tego opisu, czy tak, żeby ktoś tobie opowiedział, czy to jest tak, że zaczynasz malować szkic, osoba widzi szkic i ty kontynuujesz to, ubogacasz?
To znaczy nie, osoba wysyła projekt i ja wtedy mówię, czy jestem w stanie to namalować, bo no nie ukrywam, no, projekty są różne i nie wszystkie można przenieść na ścianie, przynajmniej może ja nie potrafię na tyle jeszcze, może za jakiś czas będzie to inaczej wyglądało, ale ogólnie No nie wiem.
Ale jak wygląda taki projekt? Powiedz mi, podpowiedz może naszym słuchaczom, gościom, co trzeba, jak taki projekt zwrócić się do ciebie, co trzeba napisać w takim projekcie, to jest dla ciebie najważniejsze, żeby tam zwrócić uwagę?
No przede wszystkim kolory, bo dużo jest na przykład nakładanych kolorów na kolor, cieni. Jeśli ktoś chce na przykład pejzaż, tak jak na przykład ja tam na ścianie mam namalowane morze czy Grecję i tak dalej. Ktoś po prostu może zaproponować jakiś projekt, albo na przykład tak jak malowałam dla dziecka misia, no to też właśnie też dawałam propozycję, że może to być coś z bajki, może to być jakiś właśnie pluszak, cokolwiek. No i no mówię, wszystko jest kwestia dogadania. No ciężko mi teraz opisać właśnie.
Czyli jest wszystko w trakcie, rozumiem. Można spokojnie to omówić. No, dla mnie to jest w jakiś sposób może troszkę oczywiste, ale dla naszych słuchaczy, którzy chcieliby zamówić, na pewno będzie dużo wygodniejsze, kiedy poznają takie chociaż podstawowe zasady. Rozumiem, że na początek warto się skontaktować z Tobą, chociażby przez wskazaną dla Państwa stronę internetową z Tobą w pasku zakładek i w opisach naszych postów, które znajdą Państwo zarówno na Facebooku, jak i na YouTubie, jak i na portalu LinkedIn, gdzie jest transmisja. No a w przyszłości, jeżeli Państwo zechcą odsłuchać, dowiedzieć się jeszcze raz historię Kamili, no to też w formie podcastów na Spotify, iTunes, czyli Apple Podcast, Google Podcast, także na Amazonie, a więc jest do wyboru, gdzie będzie można odsłuchać i obejrzeć. Ale my jeszcze wrócimy, zanim tutaj przejdę do tych dalszych prezentacji strony, kolejnych pytań, czyli Twoje cele, te krótkodystansowe i długodystansowe, jak je widzisz?
Moim celem jest zrobić coś pięknego w życiu. Mam teraz swoje takie, uważam, 5 minut, które chciałabym jak najlepiej wykorzystać. Chciałabym się zrealizować jako artystka i pozostawić po sobie jakąś pamiątkę.
Okej. I teraz pytanie takie, otrzymujesz darmowy bilet do wybranego jednego miejsca na ziemi, w którym możesz namalować wybrany temat. Gdzie by to było, co byś namalowała i jaką techniką?
Myślę, że wybrałabym jakąś egzotyczną wyspę, gdzie jest ciepło, gdzie jest spokój, gdzie jest szum wody, gdzie można się zrelaksować, odpocząć. Wtedy namalowałabym, myślę, pejzaż z tym widokiem i Byłby to obraz, na który patrząc wracałabym zawsze myślami z tych pięknych widoków.
Pięknie, no cudownie. Oczywiście życzę, żeby to się spełniło. A czego odradzasz, a z kolei co polecasz dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z malarstwem albo tak, żeby troszkę zmotywować, zainspirować, żeby spróbowały jednak przełamać się i zechciały, bo gdzieś tam odkładały sobie cały czas to wszystko.
To znaczy, chciałabym powiedzieć tak. Nie bójcie się pokazywać swojego talentu, choćby to miało nie być profesjonalne na początku, ponieważ ja i wielu artystów, malarzy zaczynało od prostych rysunków i tak jak widać, człowiek później poprzez malowanie rozwija się lepiej i na początku ja też miałam takie rysunki, które w tej chwili no, mało są ładne, <laughs> bo tak na nie patrzę, to się czasami śmieję, ale po prostu nie bójcie się, bo jednak odwaga, trzeba się pokazywać, trzeba realizować swoje plany, swoje marzenia, no, swoje hobby praktycznie.
Mhm. No super, to jest po prostu coś pięknego. Ja chciałbym jeszcze jednocześnie Państwu zaprezentować tą stronę, która jest na Facebooku, aby ubogacić nasze spotkanie. Także proszę tylko chwileczkę o cierpliwość. I już dla Państwa prezentuję stronę na Facebooku Kamili, a strona nazywa się Kamilo?
Kamila i ja.
Kamila i ja. I oto strona na Facebooku, też, która też jest dla Państwa dostępna, tylko musimy ją tutaj włączyć, żeby wcześniej było wyłączone, żeby po prostu nie było jakichś zakłóceń, żeby nam to nie przeszkadzało. Także, żeby Państwo też byli na bieżąco. Mieliśmy jakieś troszkę zakłócenia, ale już jest wszystko tak jak trzeba. I ja włączam teraz stronkę Kamila i ja. Włączam po to, aby Państwo wizualnie, wzrokowo zobaczyli, jak wygląda, byli pewni, że to jest ta odpowiednia, ta właściwa, ta oryginalna, ta prawdziwa <laughs> strona facebookowa Kamila i ja. I jeżeli Państwo znajdą teraz chwilkę czasu, bądź później, w momencie, kiedy Państwo będą oglądać ponownie, bądź odsłuchiwać materiał na podcastach, to na Facebooku Kamila i ja jest taki piękny profil, gdzie w notesie widać jest piękny rysunek, jest podpisane Kami Artist. No i tu jest możliwość polubienia, zaobserwowania tej strony, skomentowania, no i oczywiście również kontaktu, zarówno przez tą stronę, jak i przez tą stronę główną. Więc na pewno Państwo już będą wiedzieć na przyszłość, do kogo zwrócić się o namalowanie pięknych obrazów na posesji swojej, czy w domu, czy w pokoju, czy w postaci wystroju swojego pokoiku, gdzie dziecko, prawda, będzie w przyszłości dorastało. Te obrazy mają szeroką formę, tak jak ma szeroką ofertę swoją tutaj Kamila Moc, która oczywiście jest pełną energii osobą do współpracy. Ja serdecznie polecam. Dziękuję bardzo dzisiaj, Kamilo, za ten miłe spotkanie, za opowiedzenie w skrócie, ale bardzo ciekawym, wartościowym i inspirującym o sobie, o Twojej pasji, o tych Twoich działaniach artystycznych.
Dziękuję bardzo.
A jeżeli Państwo zechcą w przyszłości skontaktować się, to oczywiście zapraszam do stron internetowych podanych w opisach postów z tematem tego filmu bądź w podcaście, gdzie też będzie przekierowanie. Dziękuję bardzo serdecznie, Kamilo, dziękuję Państwu wszystkim, którzy dzisiaj byli u nas gośćmi.
Ja również dziękuję.
Oczywiście widzę jeszcze jedną osobę, która pozdrawia. Na sam koniec to jest Magda. Pozdrowienia dla pani Magdy Wiśniewskiej, prosto ze studia holendersko-belgijskiego i dla tych wszystkich innych z innych części świata.
Pozdrawiam Cię, Madziu.
Zapraszamy do uwierzenia w siebie i również realizacji swoich marzeń, inspiracji. Może taki obraz zakupiony u Kamili pomoże, umocni, ubogaci Państwa wnętrze, wystrój dom, a w szczególności teraz, kiedy nadchodzą święta, to będzie, myślę, idealny prezent pod choinkę dla bliskiej osoby. A więc jeszcze raz dziękuję serdecznie, Kamilo, dziękuję serdecznie Państwu i zapraszam do kolejnych odcinków śledzenia.
Ja również dziękuję bardzo.
Na Facebooku również jest profil Świat Twoimi Oczami, no ale również do subskrypcji, obserwacji, polubienia kanału chociażby YouTube, który jest do wymailowania, wypunktowania okiem pisarza, czyli Lukas Frankenstein Pisarz. Życzę wszystkim miłego wieczoru, dużo motywacji, inspiracji, realizacji w marzeniach, tak jak czyni to mój dzisiejszy gość, czyli pani Kamila Moc. Dziękuję serdecznie, Kamilo, życzę wszystkiego dobrego i realizacji marzeń, do których dążysz.
Dziękuję. Ja również. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam. Do zobaczenia.